Wszystko na bazie cytatów dostępnych w mediach społecznościowych, z ich wypowiedzi poparte dowodami w celu ostrzegania, przestrzegania i zapobiegania tej patologii społecznej. Braun o Olszańskim jest mistrzem mowy polskiej.
Pan Bóg się ulitował nad Polską, zesłał nam Brauna.
Riposta Brauna.
Proszę Państwa, tak więc zadeklarowałem wielką wiarę w przyszłość polskiego projektu politycznego. Muszę doprecyzować, jaki cel istnienia państwa polskiego, bo to też może ktoś zapytać, po co ono w ogóle ma istnieć, prawda? Czy to nie jest jakaś fanaberia, szowinizm i egoizm? No cel bardzo z mojego punktu widzenia jasny. Po to ma być korona polska odzyskana, podniesiona i utrzymana, żeby papież rzymski miał wiernego rycerza. Krótka sprawa, to jest moje pojmowanie sensu istnienia państwa polskiego.
Co na to Olszański?
Biblii.
Nie! I powtórzę ci jeszcze raz, sram na Biblię!
No, pamiętasz?
Na starą żydowską Biblię!
Dobrze.
Wisi mi koło dupy ona!
To ci
Co na to Braun?
Tak jest. Fundament i źródło i ostoja i 27.
Fundament niepodległości Gietrzwałd, możemy śmiało powiedzieć.
Tak jest. Fundament i źródło i ostoja i wyjście awaryjne i broń tajna, a w pełni jawna przecież, różaniec podany do ręki polskim rodzinom. To jest cud.
A propos broni, panie europośle, tutaj różaniec żołnierzy Chrystusa, musi pan być dobrze uzbrojony, także tak jest.
To dla mnie?
Bardzo proszę.
O, Bóg zapłać. Naprawdę dostaję?
Tak jest.
Bóg zapłać serdecznie.
Co na to Olszański?
Synu żydowski. Matka twoja kurwą była, i babka kurwą była, i prababka kurwą była, i siostra kurwą jest.
Siostra. I ty jesteś.
I ty jesteś kurwy synem, czyli synem kurwy automatycznie. O ty skurwy synu żydowski.
Co na to Braun? W normalnej sytuacji w poważnym państwie polskim Wojciech Olszański pewnie zostałby na przykład mistrzem mowy polskiej, powiedział Braun. Druga odpowiedź Brauna.
Staropolskie padło, padlinę, ścierwo ewentualnie, jak to pięknie brzmi. Zwłoki to coś.
Następna wypowiedź.
No nie rekomendujemy tam przeklinania, prawda? Nawet i pod kolumną Zygmunta to się nie godzi, ale
Co na to Olszański? Pod kolumną Zygmunta.
Ty jesteś. Synu żydowski. Matka twoja kurwą była, i babka kurwą była, i prababka kurwą była, i siostra kurwą jest. I ty jesteś. I ty jesteś kurwy synem.
Staropolskie padło, padlinę, ścierwo ewentualnie, jak to pięknie brzmi. Zwłoki to coś.
Dobrze. Lecimy dalej. Co na ten temat mówi Biblia? Nie będziesz czynił żadnej rzeźby, ani żadnego obrazu, tego, co jest na niebie wysoko, ani tego, co na ziemi nisko, ani tego, co jest w wodach pod ziemią. Nie będziesz oddawał im pokłonu, nie będziesz im służył, ponieważ ja, Pan Bóg Twój, jestem Bogiem zazdrosnym, który karze występek ojców na synach do trzeciego i czwartego pokolenia, względem tych, którzy mnie nienawidzą. Okazuję zaś łaskę aż do tysięcznego pokolenia tym, którzy mnie miłują i przestrzegają moich przykazań. Biblia jest prosta, warto ją przeczytać ze zrozumieniem. Nie ma żadnych rzeźb, żadnych obrazków, nie ma niczego. Bóg jest duchem. Jezus Chrystus jest duchem. To, co robi Braun, to jest tylko wasze życie wieczne i jego życie wieczne. Więc prosto, krótko i na temat. Czas najwyższy się ogarnąć, przestać dymać Polaków, bo to nic nie pomoże nikomu. Święty Boże nie pomoże. Jezus powiedział: zaprawdę, zaprawdę powiadam ci, jeżeli chcesz wejść do Królestwa Bożego, musisz się na nowo narodzić. Powiedział to do Uczonego w piśmie, jednego z największych w tamtym czasie, starszego człowieka, Nikodema. Jezus, kiedy szedł się chrzcić, nie był pokropiony tylko wodą, bo poszedł sam, mając 30 lat. Pokropienie wodą, bajki, szachrajki, zmiana Biblii. Prawie 1000 zmian dokonanych bardzo subtelnie i niebezpiecznie. Prawie 1000 zmian. Samą podstawą tego wszystkiego jest drugie przykazanie Boże. Kościół katolicki w tych swoich katechizmach, schizmach usunął drugie przykazanie Boże, a z 10 zrobił 9 i 10, żeby to wszystko się zgadzało. Wybór jest prosty. Oby to nie była nie tylko ostatnia prosta, ale żeby to nie była dla nikogo z nas ostateczna prosta. Nikogo do niczego nie namawiam. Wnioski wyciągnijcie sami. Nie dajcie się dymać, bo to jest dymanie, żadnej prawdy. Ten klient, łącznie ze wszystkimi konfederastami wtedy i również teraz, popierał wygraną Ukrainy w wojnie z Rosją. Ten klient ze wszystkimi. Ten klient mówi, że musimy się zbroić. Gregory Brown, a od kogo chcesz kupować broń, co? Od Amerykanów? Od Unii Europejskiej, od Eurokołchozu? Ciągle to powtarzasz. A może od Rosji czy od Białorusi? Nie wiem. Także bądźcie mądrzy. Decyzja jest w waszych głowach. Bo tak się czasami, teraz już się nie zastanawiam, jak wielkie pole jest potrzebne, żeby tyle buraków wyhodować. Są buraki pastewne i cukrowe. Polska jest już za mała. Polska jest za mała, żeby dać pożywienie całemu eurokołchozowi. Ile buraków? Są pastewne i cukrowe. Pastewnych. Słodkiego, miłego życia. Bawcie się dalej w kółko i krzyżyk. Jeszcze raz powtarzam, wszystko na bazie cytatów dostępnych w mediach społecznościowych. Dla widzów od lat 18. Słodkiego, miłego życia.